Czekaliśmy. Przygotowywaliśmy się do niego. Aż wreszcie nadszedł.
You shouldn't have come here.
The War Within. Witajcie, ja jestem Amon, a dziś relacja z tego długo oczekiwanego update'a. Zapraszam! Zacznijmy od wewnętrznej wojny, czyli nowego, niesamowicie klimatycznego zadania fabularnego, w którym przyjdzie wam się zmierzyć z tajemniczymi królowymi Greneer oraz ich stronnikami. Zadanie pełne jest tajemnic i nowości. Mimo iż przejście całego wątku zajmuje zaledwie kilka godzin, to podczas misji doświadczycie zupełnie nowego gameplayu. Aby mieć dostęp do zadania, musicie najpierw odblokować złącze Pluton Sedna. Po zakończeniu wewnętrznej wojny wasza gra w Warframe nie będzie już taka sama. Update War Within dodał do gry nowy rodzaj misji – Forteca Greneer. Jest to najdłuższa misja w grze, no nie licząc tych nieskończonych oczywiście. Podczas takiej misji będziecie mieli do wykonania szereg pewnych czynności, w skrócie obroń, znajdź, wysadź, uciekaj. W grze znaleźli się także nowi wrogowie, elitarne jednostki Greneer, a wśród nich wyjątkowo wkurzający gru, puszysty strażnik Kuva. Nowo dodanych wrogów możecie spotkać na lokacji Forteca Kuva, którą odblokujecie po przejściu misji Wojna Wewnętrzna. Prawdziwą ciekawostką jest nowy typ modów, czyli Riven. Taki mod otrzymujemy na przykład po ukończeniu wewnętrznej wojny. To, co jest w nim ciekawe, prócz fioletowego koloru, to to, że początkowo mod jest zablokowany i żeby można było go używać, trzeba wykonać pewne dziwne wyzwania, na przykład zabij piętnastu wrogów podczas biegu po ścianie, nie wzbudzając przy tym alarmu, albo nie zabijaj ani jednego wroga na misji i takie tam. Po odblokowaniu moda jego statystyki są przydzielane losowo, a mod przeznaczony jest tylko do określonej broni. Ale to już temat na osobny film.
Na koniec coś, co sprawiło, że dosłownie spadłem z krzesła. Spełnienie moich marzeń po drugim śnie, a mianowicie operator jest nareszcie wolny. To znaczy, może wreszcie ruszyć tyłek z tego fotela do transferancji i na przykład, no nie wiem, przejść się po statku albo aktywnie uczestniczyć w misji. Wojna wewnętrzna dała operatorowi ciekawe zdolności. Teraz może się on na przykład teleportować czy być niewidzialnym. Tego właśnie było mi trzeba. Jeśli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób nasz TENNO otrzymał te specjalne dary i jak potoczyła się historia, zagrajcie czym prędzej w wojnę wewnętrzną.
You don't know what to do with it.
Tell me.
Na dziś to tyle. War Within dodaje jeszcze sporo mniejszych rzeczy, ale myślę, że sami dacie radę je odkryć. Zanim się pożegnam, chciałem jeszcze bardzo podziękować za wszystkie subskrypcje, komentarze i kciuki w górę. Cieszę się, że komuś podoba się to, co robię. Ale nie przedłużając, komentujcie, subskrybujcie, dajcie kciuki w górę. Był z wami Amon. Do następnego razu.